Prezentujemy Państwu wiertarkę w systemie S D S firmy Bosch G B H dwa dwadzieścia sześć D F R. Kompletacja składa się z wiertarki, drugiego uchwytu szybko wymiennego w systemie S D, w systemie szybko mocującym na wiertła walcowe. Ponadto w komplecie jest ogranicznik głębokości wiercenia. Całość spakowana jest w walizce z tworzywa sztucznego. Zaprezentuję teraz Państwu wymianę uchwytów szybko mocujących na... Należy odciągnąć mocowanie, po czym samoczynnie zaciska się uchwyt na wiertła walcowe. Zaprezentuję Państwu teraz mocowanie wiertła w uchwycie S D S. Maszyna jest w chwili obecnej w pełni sprawna i można nią pracować. Urządzenie posiada trzy funkcje pracy. Pierwsza z nich jest wiercenie w systemie S D S. W chwili obecnej jest zamontowane wiertło. Kolejny element pracy to jest wiercenie w systemie zwykłych wierteł, przez co jest wyłączony udar. Kolejną istotną funkcją maszyny jest dłutowanie. W tym celu wyłącza się udar. Koniec.